Gdzieś teoretycznie, że ja mam przekonanie, że nie jestem tylko ja i Pan Bóg, ale jesteśmy my i Trójca Święta. Takie miejsce, żeby się tego po prostu zwyczajnie uczyć. Żeby się oduczyć trochę tego indywidualizmu. Że ja tu będę pobożnie z Panem Bogiem sobie rozmawiał, a w tym samym momencie mój brat po prostu potrzebuje, żebym mu czymś konkretnie pomógł. No to w tym momencie należy pomóc temu bratu. To, co mi teraz jeszcze tak przychodzi do głowy, to taki oto przykład kiedyś taki właśnie Włoch mówił. Jeśli ja mam taki wielki szacunek do Jezusa Eucharystycznego, klękam przed Nim, mówię tam, śpiewam pobożne piosenki, no prawie się boję spojrzeć na tą monstrancję, bo przecież Bóg idzie, idzie, Bóg prawdziwy. I to jest to, co mówił Jezus Chrystus. No mamy taki wielki szacunek, takim szacunkiem otaczamy Jezusa Eucharystycznego. Jeśli ktoś chce mieć taki szacunek do Jezusa Eucharystycznego, a mieć w nienawiści brata, sąsiada, męża, żonę, no to niech lepiej zostawi to i pojedna się ze swoim bratem. Jezus to mówił, myślę, pamiętacie. Jeśli przychodzisz złożyć dar swój w świątyni, a masz w nienawiści brata swego, to idź, zostaw swój dar. On jest wtedy, ten dar jest nic nieznaczący. Zostaw swój dar, idź, pojednaj się ze swoim bratem i najlepiej przyjdź pod rękę z tym twoim bratem, pokaż, że się z nim pojednałeś i dopiero wtedy ten dar będzie miał sens. A właściwie wtedy już ten dar nie będzie miał znaczenia, bo darem największym będzie właśnie to, że jesteś pojednany z twoim bratem. To są trudne rzeczy, niełatwo, bo ja mogę chcieć pojednać się, a ten ktoś nie będzie chciał. I tu tylko tak delikatnie na sam koniec jakby wywołam wielki temat, na który można by mówić bardzo długo. Cóż wtedy, kiedy ja próbuję żyć w jedności z moim bratem, siostrą, a to jest odrzucone? Cóż wtedy? No otóż zamknę to jednym zdaniem, bo można tu znowu bardzo długo mówić. Pan Jezus też przyszedł po to, żeby się z nami pojednać. I cóż zrobił człowiek z tym gestem Jezusa wyciągniętej ręki na pojednanie? No przybił go do krzyża, opuścił całkowicie. Więc w pewnym sensie, gdy ja próbuję szukać tej jedności, niemal natychmiast, od razu, gdy próbuję tej jedności szukać, przychodzi takie doświadczenie opuszczenia. I proszę się nie dziwić, to jest doświadczenie Jezusa Chrystusa. On, który przyszedł szukać tej duchowości jedności ze swoimi braćmi, tymi nawet najbliższymi, natychmiast po tym, jak prosił o tą jedność, został opuszczony. Tylko że On był Bogiem i zmartwychwstał, bo był w nieustannej jedności z Bogiem Ojcem w Duchu Świętym. I stąd Jego siła zmartwychwstania. Jeśli my szukamy drogi pojednania, Jeśli my szukamy drogi jedności i jakoś ta nasza ręka wyciągnięta jest odrzucona, to wtedy wpadamy w objęcia Jezusa, który też był opuszczony. I jeśli tylko w tych objęciach wytrwamy, to zmartwychwstanie pojednania nastąpi natychmiast. Razem z Chrystusem przy zmartwychwstaniu. Na koniec jeszcze raz ten główny motyw wzięty z listu papieża. Kościół czynić trzeba domem i szkołą komunii. Oto wielkie wyzwanie, jakie czeka nas w rozpoczynającym się tysiącleciu. To tysiąclecie trwa dopiero 12 lat, więc jeszcze dużo przed nami. Jeśli tych parę myśli, które tutaj próbowałem wam przedstawić, jakoś pomogą rozszerzyć nieco tą świadomość, że to nie tylko ja i Pan Bóg, ale my jako Kościół stajemy przed Bogiem Trójjedynym. Jeśli tych parę myśli wam trochę pomogło, to Bogu dzięki. Amen.
Bóg zapłać.